A tu Ada. Jak widzicie, nie jestem sama. Dzisiaj wybieramy się w teren i mamy zamiar głównie pojeździć po mieście Jarlaheim, które swoje mury ma tuż naprzeciwko stajni Jorvik. Tak więc idziemy szykować swoje konie. Dzisiaj jazda na Dimonie. Jak to instruktorka określiła, na dzisiejszy teren bierzemy zaufane konie, które nie są w miarę możliwości końmi do przodu. Jestem ciekawa, co szykuje w takim razie. Po przygotowaniu koni oczywiście idziemy przed stajnię i przed bramę i wsiadamy. Nieraz już były tereny w mieście i ludzie w Jarlaheim są raczej przyzwyczajeni do widok koni, ale mimo wszystko trzeba być ostrożnym, bo nigdy nie wiadomo, co może komuś strzelić do głowy. Konie są oczywiście podkute, więc nic im się nie stanie od jazdy po betonie. Ludzie oczywiście jak za każdym razem reagują z zachwytem na konie. Po pokonaniu tego okropnie stromego podjazdu znajdziemy się na murach Jarlaheim, gdzie bez zagrożenia dla nas i dla ludzi w mieście będziemy mogły jechać nieco szybciej. Oczywiście przyszedł też moment na chwilę spokojnego galopu.
Oczywiście nie myślcie, że to by był nasz cały teren. Co to, to nie. Jak wyjechaliśmy na otwartą przestrzeń, to otrzymaliśmy od Michelle wskazówki, że będziemy teraz cwałować przez pole, trochę się ścigając. No to ruszamy. Uhu! Mimo iż jesteśmy blisko stajni, to oczywiście nie możemy wracać prosto do niej, szczególnie po cwale. Trzeba rozluźnić konie i je uspokoić. W tym celu jedziemy okrężną drogą. Tutaj jak przyjeżdżaliśmy, dostałyśmy propozycję z kawiarni, żeby przyjść na ciasto i gorącą czekoladę. Po tak intensywnym terenie każda z nas musi skorzystać z myjki, by schłodzić wierzchowce.
Dimon dostał ode mnie jeszcze trochę lepszego sianka. I skoro już zostałyśmy zaproszone do kawiarni, to czemu miałybyśmy nie skorzystać? Zamówiłyśmy rzeczywiście polecane wtedy ciasto z malinami i gorącą czekoladę. A co do terenu? Wiadomo, cwał był najlepszy w tym wszystkim. Po prostu wow. Na początku się bałam, ale ta prędkość i wolność, jeżeli mogę tak to określić, coś niezapomnianego. I to na tyle dzisiaj. Do następnego. Pa!